Rozdział 7. Działalność kobiet i propaganda. We współczesnej Ameryce kobiety osiągnęły prawie równouprawnienie z mężczyznami. Nie znaczy to, że działania, jakie podejmują, są identyczne z działaniami mężczyzn. Kobiety w swojej masie nadal mają szczególne zainteresowania i prowadzą specyficzne działania uzupełniające ich cele ekonomiczne i interesy zawodowe. Kobiety wywierają najbardziej oczywisty wpływ, kiedy są zorganizowane i uzbrojone w broń propagandy. Tak zorganizowane i uzbrojone mogły odczuć swój wpływ na rady miejskie, legislatury stanowe, krajowe kongresy, na organy wykonawcze, polityczne kampanie i opinię publiczną w szerokim sensie, zarówno lokalną, jak i ogólnokrajową. W polityce amerykańskie kobiety zajmują dziś znacznie ważniejszą pozycję z punktu widzenia ich wpływu i tworzonych przez nie zorganizowanych grup niż z punktu widzenia rzeczywistego politycznego przywództwa lub zajmowania znaczących stanowisk. Profesjonalna kobieta polityk do chwili obecnej miała niewielki wpływ, a same kobiety nie traktują jej powszechnie jako ważnego elementu polityki. Ma Ferguson przede wszystkim była prostą gospodynią domową, narzędziem wykorzystanym przez zdetronizowanego męża. Nellie Ross, była gubernator Wyoming, pod żadnym względem nie może być uznana za dojrzałego męża stanu bądź przywódcę opinii publicznej. Jeśli kampania wyborcza może czegokolwiek dokonać, to pokazać możliwości propagandy w osiąganiu pewnych celów. Propaganda ta jest dziś wykorzystywana przez kobiety do realizacji ich projektów w Waszyngtonie i poszczególnych stanach. W Waszyngtonie kobiety są stowarzyszone w ramach Komitetu Legislacyjnego 14 organizacji kobiecych, włączając w to Ligę Głosujących Kobiet, Chrześcijańskie Stowarzyszenie Młodych Kobiet, Chrześcijańską Unię Kobiet, Federację Klubów Kobiecych. Organizacje te opracowują określony program, a następnie używają nowoczesnej techniki propagandowej, aby wprowadzić go do systemu prawnego na terenie całego kraju. Ich osiągnięcia w tej dziedzinie są różne. Sukcesem jest wprowadzenie wielu praw związanych z polityką społeczną, takich jak ośmiogodzinny dzień pracy dla kobiet. Bez wątpienia prohibicja i jej wprowadzenie w życie również są ich dziełem, jeśli można uznać to za sukces. Podobnie jest z ustawą Sheparda-Tonera, która przewiduje wsparcie ze strony rządu centralnego dla opieki macierzyńskiej w poszczególnych stanach. Ustawa ta nie zostałaby wprowadzona, gdyby nie polityczna zapobiegliwość i mądrość takich kobiet jak panie Vanderlip i Mitchell.
Środki federalne zatwierdzone na pierwszej Konwencji Narodowej Ligi Głosujących Kobiet wskazywały na aktywności organizacji kobiecych związane z polityką społeczną. Obejmowały one takie rozległe kwestie jak opieka nad dziećmi, edukacja, sytuacja domowa, wysokie ceny, sytuacja zawodowa kobiet, zdrowie publiczne i moralne, niezależne obywatelstwo dla zamężnych kobiet itd. Aby propagować te zasady, Narodowa Liga Głosujących Kobiet wydała różnego rodzaju publikacje, takie jak biuletyny, kalendarze, informacje wyborcze, przeprowadziła kursy korespondencyjne na temat rządu i zorganizowała zajęcia szkoleniowe oraz szkoły obywatelskie. Być może skuteczność organizacji kobiecych w dzisiejszej polityce amerykańskiej wynika z dwóch rzeczy. Po pierwsze, wyszkolenia profesjonalnej kadry wykonawczej sekretarzy bądź sekretarzy wyborczych podczas kampanii wyborczych, kiedy propagandysta wykorzystuje każde znane mu narzędzie, aby dyscyplinować oporną większość. Po drugie, skierowania do działań pokojowych wielu wybitnych kobiet, które uczestniczyły w kampaniach wyborczych, działając w wielu ważnych nurtach i ruchach kierujących masami podczas wojny. Można tu wspomnieć takie kobiety jak panie Van der Schio, Alice Ames Winter, Moskowitz, Florence Kelley, Blair, O. H. B. Belmont, Doris Stevens, Alice Paul. Wspominam osiągnięcia kobiet w polityce dlatego, że dostarczają one szczególnie uderzającego przykładu inteligentnego użycia nowej propagandy do tego, aby zapewnić uwagę i akceptację dla idei mniejszości. Wydaje się zasadne, że osoby, które jako ostatnie znalazły się na arenie politycznej, powinny rozpoznawać i uczynić użytek z najnowszych środków perswazji, aby zrównoważyć w ten sposób brak doświadczenia w tym, co eufemistycznie nazywa się praktyczną polityką. Oto przykład tych nowych technik. Kilka lat temu Konsumencki Komitet Kobiet, walcząc z taryfą amerykańskiej wyceny, wynajął pusty sklep przy 57. ulicy w Nowym Jorku i urządził w nim wystawę towarów, podając przy każdym z nich aktualną cenę oraz taką, jaką miałby, gdyby ustawa dotycząca taryf została przyjęta. W rezultacie komitet uzyskał poparcie od setek odwiedzających wystawę. Są wszakże również niepolityczne obszary, w których kobiety mogą wywierać i wywierają swój wpływ na kwestie społeczne i w których mogą używać zasady przywództwa grupowego do uzyskiwania pożądanych celów. W Powszechnej Federacji Klubów Kobiecych zrzeszonych jest 13 tysięcy klubów. Ogólnie rzecz biorąc, znajdujemy tam kluby obywatelskie i miejskie, kluby matek i gospodyń domowych, kluby kulturalne poświęcone sztuce, muzyce bądź literaturze, biznesowe i zawodowe kluby kobiece oraz powszechne kobiece kluby, których aktywność może obejmować obszary aktywności obywatelskiej bądź wspólnotowej albo mieszaninę wymienionych aktywności.
Klub kobiecy, ogólnie rzecz biorąc, skuteczny w działaniu na rzecz edukacji zdrowotnej, propagowaniu sztuk pięknych, wspieraniu ustawodawstwa, które wpływa na dobrostan kobiet i dzieci, zakładaniu placów zabaw i parków, podnoszeniu standardów społecznej bądź politycznej moralności, prowadzeniu domu i gospodarzeniu, edukacji i tym podobnych. Na tych polach klub kobiecy sam jest zainteresowany podejmowaniem wysiłków, które zwykle nie znajdują się w gestii istniejących agencji i często zarówno inicjuje, jak i pomaga w dalszych działaniach na rzecz dobra wspólnoty. Klub zainteresowany głównie prowadzeniem domu i sztukami praktycznymi może sponsorować szkołę gotowania dla przyszłych żon i innych osób. Przykładem silnego zainteresowania kobiet tego rodzaju edukacją jest prowadzona niedawno przez gazetę New York Herald Tribune szkoła gotowania, której zajęcia odbywały się w mieszczącej niemal 3000 osób Carnegie Hall. Z okazji kilkudniowej szkoły gotowania sala została szczelnie wypełniona, rywalizując z siłą przyciągania McCormacka i Paderewskiego, zadając kłam idei, że kobiety w dużych miastach nie interesują się gospodarstwem domowym. Wysiłkiem bliskim sercu klubu zainteresowanego dobrostanem dziecka i matki będzie na przykład ruch zmierzający do podawania mleka w szkołach publicznych albo powołanie do życia placówki zdrowia dziecka przy wydziałach zdrowia. Klub muzyczny może poszerzyć swą ofertę i służyć wspólnocie poprzez współpracę z lokalnymi stacjami radiowymi, aranżując lepsze programy muzyczne. Walka ze złą muzyką może być równie zaciekła i angażująca na wielu polach jak dowolna bitwa polityczna. Klub artystyczny może aktywnie organizować wypożyczone wystawy w swoim mieście. Może również organizować wystawy objazdowe prac artystycznych swoich członków albo prezentować te prace w szkołach bądź na uniwersytetach. Klub literacki może wyjść z zaklętego kręgu wykładów i spotkań z autorami, biorąc konkretny udział w życiu edukacyjnym społeczności. Może na przykład wspierać konkurs w szkołach publicznych na najlepszy esej o historii miasta lub o życiu jego najsłynniejszych obywateli. Poza konkretnym tematem, wokół którego może zostać utworzony klub kobiecy, zwykle jest on gotowy zainicjować lub pomóc w każdym ruchu mającym na względzie szczególne dobro ludzkie w ramach społeczności. Co ważniejsze, klub stanowi zorganizowany kanał, przez który kobiety mogą poczuć, że ich głos staje się określoną częścią opinii publicznej. Kobiety wspierają mężczyzn w życiu prywatnym i w podobny sposób będą uzupełniać ich w życiu publicznym poprzez skupienie swoich zorganizowanych wysiłków na tych kwestiach, które mężczyźni prawdopodobnie zignorują. Istnieje rozległe pole dla kobiet jako aktywnych protagonistek nowych idei oraz nowych metod politycznego i społecznego gospodarowania.
Zorganizowane i świadome swej władzy wywierania wpływu na otoczenie kobiety mogą skorzystać z nowo zdobytej wolności na wiele sposobów, aby przekształcać świat w lepsze miejsce do życia.